O, patrz, jakie ładne bluzeczki mamy razem dzisiaj.
No, o, jesteśmy.
Faktycznie, ja cię nie mogę. No, dzień trzydziesty ósmy, dzień dobry.
Dzień dobry. Wszystkie okna pootwierane.
Bo jeszcze suszymy pranie. Mamy niby taki ten, o, takie coś, czyli to jest pochłaniacz wilgoci, cieka- ale może grzyb się nie zrobi u nas.
Oj tam, oj tam, oj tam.
Yy,
Musimy jakoś wysuszyć, bo wczoraj mieliśmy mm, pralkę, więc musieliśmy się podjąć pranie, żeby nie wozić tego brudu.
pralkę w pokoju, no.
No to wozimy za to suszone pranie. Damian był przekonany, że za noc na pewno wyschnie, przecież jest tak ciepło, dwadzieścia dwa stopnie. Ale nie wyschło.
Nie. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian i jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu. Piesek przestaje się kiwać. Zielono, o właśnie. I ta Wołga się tak zle, zlewa z takim właśnie, takim niebieskim tłem tam.
Jeszcze więcej. Wygląda jakby morze.
No. To ja jadę, a ty zostań i, nag- i nagrywaj.
Kiedy po mnie przyjedziesz?
Nigdy. Ze względu na pozytywny charakter naszego programu będziemy zachwalać Saratów. Naprawdę cudownie chaotycznie zaplanowane miasto z pięknie upaćkanymi ulicami i prześlicznie zaniedbanymi budynkami.
Brawo, Damian. Brawo, Damian, należy ci się order.
Czemu?
Bo jak oni tu jeżdżą, to o Boże, kochany.
A ja dojechałem, nie wiem jeszcze gdzie jest hotel, ale gdzieś tutaj mapy pokazują, że jest, więc się zatrzymałem.
Dzięki Bogu, Boże, co to było?
<laughs> Co najgorzej, jak do tej pory?
Najgorzej. Oni gorzej, jeżdżą gorzej niż...
Oj, bo staliśmy w korku może, dlatego.
Się wszyscy stresowali, na koniec ty też już tak później jeździli, żebyś panią rozjechał.
Nie, no... Nie rozjechałem.
Już już tak zestresowany, nie, nie dziwię się, że ludzie tak reagują, jak inni ich tak denerwują.
Nie, nie było źle. No, dobra, idę, idę szukać.
Amen.
Ale nisko położone okna. Team Zieloni!
Team Zieloni.
Drużyna Zielona. Jesteśmy w...
Saratowie.
Tak. Na ten temat nie ma żadnych informacji w W internecie, no w sensie jest trochę o Wiki, na Wikipedii, trochę na angielskiej, trochę na rosyjskiej. Na pewno więcej na rosyjskiej.
A polskiej nie za bardzo.
Ale polski internet za bardzo nie wie, co to jest, co to za miasto. Chyba nawet nie ma hashtaga na Instagramie Saratów przez U z kreską.
Jest. Nie ma. A Saratow jest? No bo dlaczego miał być przecież kreską?
No bo Saratów to polska nazwa Saratów.
Że Polacy byli tu by?
Tak.
No nie no, ale...
Czyli jesteśmy pierwszymi Polakami w Saratowie, oprócz tych, którzy tutaj się urodzili. I jazda była rosyjska, tak?
Była taka, że oczy...
Iwona, się, Iwona siedziała... Nie, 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 widzia, nie widziałem, gdzie jest, zielo, gdzie jest Iwona, bo była cała zielona. Razem z twarzą.
Tak, jak... I siedzenie razem ze mną. Weszłam w siedzenie. Chciałam się schować. Teraz zastanowić, czy na pewno jest też sześć.
A tam jest sklep wszystko za rubla. Co można kupić w sklepie za rubla? Co?
Myślę, że nic. Może kiedyś można było coś kupić. Jeszcze, ja wiem, z dziesięć lat temu, piętnaście.
Zapałki. Też nie zapałki. Już zapałki w Polsce piętnaście groszy kosztują.
No nie, bo gumę do żucia też nie chcę. A malutka budka tam. To jest posterunek policji. Zazwyczaj posterunki policji w mniejszych miejscowościach wyglądają tak. Są takie malutkie. A ten most łączy Saratow z drugą miejscowością.
Nazywa się Engels, ta druga miejscowość.
I najwidoczniej wszyscy z pracy już wracają do domów. I zrobił się fajny korek.
Tutaj dłuższy przystanek. Na plakacie widać szczęśliwą panią. Chyba jeszcze nie zjadła tego produktu. To mleczna kiełbasa. Połączenie najtańszej konserwy turystycznej i najgorszej mortadeli, tej polskiej, nie włoskiej. Jakie szczęście, że nie pachnie. Czasami podczas zamawiania noclegu mieliśmy najtańszą opcję akurat ze śniadaniem. Raz jakiś naleśnik, czasem jajko sadzone, tak. W Saratowie dano nam mleczną kiełbasę. Iwona nie zjadła ani kawałka, no a mi głupio było wyrzucić. Niesmak pozostał do dziś. Bez uśmiechu. Ciepła woda.
Ciepła?
No, ciepła.
O nie, tu przy brzegu jest taka w miarę.
Tam dalej pewnie jest.
Mogę wyszyć twoją skarpetkę?
Oczywiście, jak ja. Ogólnie Saratów jest to miasto, które leży nad Wołgą i niech nie zmyli was o tym, że pewnie nie słyszeliście nigdy o tym mieście. To pewnie jakaś pipiduwa. Nie. To miasto ma milion mieszkańców, zostało założone w szesnastym wieku. Milion mieszkańców, troszkę ponad, z aglomeracją. Pewnie do tej aglomeracji należy Engels i pewnie któreś jeszcze miejscowości. Także
Dużo.
Duże miasto. Jak wjeżdżaliśmy nawet, to było takie... No, dużo bloków, dużo różnych takich sklepów, różnych...
No. Centrów handlowych.
Tak, a nawet są jakieś wysokościowe budyny, w sensie wieżowce w tym mieście. Więc naprawdę ładnie. Popatrz, jakaś taka cerkiew.
No.
Chraming. Więcej ciekawostek. W mieście urodzili się Roman Abramowicz, miliarder i właściciel klubu Chelsea, Polina Gagarina, znana piosenkarka, a miastem partnerskim jest Łódź. To się dobrali. Jak wiadomo, Łódź jest cudowna. dwadzieścia dwa ruble za taką gazetę Tańcy z Gwiazd, czyli taniec z gwiazdami.
Tańczące gwiazdy raczej.
Tutaj widać jakieś przepisy za sto dwadzieścia rubli aż.
Sergiej Lazariew jest na kilku rozkładówkach z powodu, że jest na Eurowizji.
O sile ciesności sliezach i w i Eurowizji. No. Co to jeszcze jest? Jakieś mamy?
I ta aktorka zagrała w Małej Moskwie.
To?
No to, ale nie wiem, jak ona się nazywa.
A ta?
No.
Tamara Arciuch?
Taka trochę Tamara Arciuch, no.
A taka rosyjska, bo to nie jest ona.
Nie, to jest Rosjanka, no.
Takie u nas jabłka to co? Leżą pod, pod drzewem, tak?
No ogólnie tak, ale za sześć złotych za kilogram takie jabłko to jest... Ach, przegięcie.
Worek jak na ziemniaki, a cukier.
Bar, bo bar. <laughs>
Bar, bo bar, a czoklet, bo czekoladki, nie? I czekoladki w kształcie tequili. Pewnie o smaku też.
Na przykład. No na pewno. Pina colada, jest też jakiś likier.
dwieście dziewięćdziesiąt trzy ruble. Ryba. Oddzielne pomieszczenie z rybą.
Woda brzozowa, Damian, to jest
Ile litrów? To jest trzy litry.
trzy litry. Jak ktoś lubi wodę brzozową, one jest takie małe opakowania tylko sprzedają, jakie ja widziałam.
No, ale to jest dobre, ci powiem. Mi to smakuje.
Nie, to takie...
Pamiętasz, jak kiedyś siedzieliśmy, piliśmy po raz pierwszy wodę brzozową i go, tego, uratowałem takiego kruka, takiego, takiego czarnego ptaka.
Pamiętam. W parku tam. Pamiętam.
Wpadł, ja go wyciągnąłem, a później jeszcze raz wpadł i jeszcze raz go wyciągnąłem.
Bohater. Ty jesteś bohaterem.
No i się topił, to było straszne.